Jest. Mhm. Dzień dobry. Rozpoczynamy sesję publicznego otwarcia ofert w przetargu prowadzonym w trybie podstawowym bez negocjacji na przebudowę placu przynależącego do żłobka dziecięcego w gminie Ciężkowice w miejscowości Kipszna. W terminie przewidzianym na składanie ofert wpłynęło nam pięć ofert. Termin został ustalony na dzień szesnastego maja do godziny dziewiątej i otwarcie rozpoczynamy szesnastego maja o godzinie dziewiątej pięć. Teraz przystąpimy do procedury odszyfrowania ofert i odczytania ich zawartości. Oferta numer jeden. Grupa Magic, Magic Garden spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Ej, kurwa, słychać was normalnie.
Nazwa i adres wykonawcy: Grupa Magic Garden spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Dworcowa pięćdziesiąt dwa do pięćdziesiąt cztery, osiemdziesiąt osiem sto Inowrocław. Cena ofertowa wykonania całego zamówienia, zakres podstawowy plus zakres opcjonalny w kwocie brutto czterysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia trzy złote i sześćdziesiąt osiem groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy i warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. <clears throat> Oferta numer dwa firma Gil Ludwa Grażyna Ludwa Kazimierz Spółka Cywilna trzydzieści trzy sto dziewięćdziesiąt Jastrzębia, Jastrzębia sto czterdzieści trzy A. Nazwa i adres wykonawcy: <clears throat> firma Gil Grażyna Ludwa Kazimierz Ludwa Spółka Cywilna Jastrzębia sto czterdzieści trzy A trzydzieści trzy sto dziewięćdziesiąt jeden Jastrzębia. Cena ofertowa wykonania całego zamówienia w kwocie brutto złotych trzysta dziewiętnaście tysięcy osiemset złotych. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy i warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Oferta numer trzy Argon Klaudiusz Półtorak, ulica Grunwaldzka sto dwadzieścia jeden przez osiemdziesiąt sześć, trzydzieści siedem siedemset Przemyśl. Nazwa i adres wykonawcy: Argon Klaudiusz Półtorak, trzydzieści siedem siedemset Przemyśl, ulica Grunwaldzka sto dwadzieścia jeden przez osiemdziesiąt sześć. Cena ofertowa wykonania całego zamówienia w kwocie brutto złotych trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy siedemset jedenaście złotych i trzydzieści osiem groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy i warunki płatności zgodnie z wzorem umowy.
Oferta numer cztery. Moje Bambino spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Łodzi. Nazwa i adres wykonawcy: Moje Bambino spółka z ograniczoną odpowiedzialnością dziewięćdziesiąt trzy czterysta dwadzieścia osiem Łódź, ulica Graniczna czterdzieści sześć. Cena ofertowa wykonania całego zamówienia w kwocie brutto złotych trzysta trzydzieści osiem tysięcy sześćset czternaście złotych i osiem groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy i warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Oferta numer pięć. Weran spółka z ograniczoną odpowiedzialnością pięćdziesiąt cztery czterysta trzydzieści trzy Wrocław, ulica Nowodworska dwanaście przez dziewięć. <clears throat>
Tak. No, liczyłem, że kurwa zostanę słońcem, kurwa. Ja.
Nazwa i adres wykonawcy: Weran spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Nowodworska dwanaście przez dziewięć, pięćdziesiąt cztery czterysta trzydzieści trzy Wrocław. Cena ofertowa wykonania całego zamówienia w kwocie brutto złotych czterysta pięć tysięcy dziewięćset złotych. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, warunki płatności zgodnie z wzorem umowy.
Otworzyliśmy wszystkie oferty złożone w postępowaniu. Kolejne komunikaty dotyczące postępowania będą publikowane na stronie profilu nabywcy w zakładce postępowania na stronie platforma zakupowa kropka p l. Dziękuję bardzo.
Jak was zobaczyć.
Dobrze, poszło.
Zakończony.